Jak prawidłowo rozliczyć spotkanie firmowe, np. wigilię firmową, w której biorą udział zarówno pracownicy, jak i współpracownicy? Ostatnio mówiliśmy o prawie do zaliczenia do kosztów uzyskania przychodów wydatków poniesionych na imprezę świąteczną dla pracowników. Ale jeśli organizujecie spotkanie świąteczne, w którym udział biorą zarówno pracownicy, jak i osoby współpracujące, czyli na B2B, to sprawa się komplikuje. Niestety, wydatki poniesione na organizację spotkania wigilijnego, w którym będą uczestniczyć kontrahenci, nie mogą zostać zaliczone do kosztów uzyskania przychodu. Oczywiście w tej części przypadającej na kontrahentów. Wynika to z przepisów, zgodnie z którymi za koszty uzyskania przychodu nie można uznać wydatków na reprezentację, w tym wydatków na żywność, gastronomię i napoje, w tym alkoholowe. Wydatki na spotkania biznesowe mogą zwiększyć koszty podatkowe pod warunkiem, że cel i temat prowadzonych rozmów będzie dotyczył zakresu prowadzenia działalności gospodarczej, a nie tylko reprezentacji. Czyli co trzeba zrobić? Całkowicie zgodnie z przepisami to najlepiej podzielić wydatki proporcjonalnie na podstawie np. listy zaproszonych osób i odpowiedni procent zaliczyć do kosztów uzyskania przychodu, a odpowiedni po prostu jako wydatek na reprezentację.